Jestem. Już nagrywa?
Tak, już teraz.
Jestem wysoko, ale słonecznie i ciepło. Freedom.
Jak będziesz skakał na kolano ready, set, go, tak, wyskakujesz, przekroczysz się 18.
No.
Kierunek skoku, czyli miejsce, w którym możesz się patrzeć, po prostu
To ciepło żyć.
tak powinno się celować, skupić, na tym, żeby wpiąć się bezpiecznie.
To jest najważniejsze.
Dalej. Skok nowego na siebie się jedno przeskoczyć, czyli robisz duży krok na nawierzchni przed siebie. Składasz się na stek, krok przed siebie. Nie przechylasz się, tylko robisz krok z taśmy, albo robisz chwilę. Z obcej taśmy albo już. Tutaj na podejście musisz się trzymać.
Rozumiem. A tam już mogę robić co chcę.
Powietrze masz dokładnie, tam też
Mam nadzieję, że butów nie zgubię.
raczej nie.
Czy mogę puścić, a później już nie łapię liny, jak puszczę?
Jeśli chcesz, musisz z powrotem.
Aha, rozumiem.
To tutaj musisz trzymać, a reszta to już jest twoja decyzja.
Cześć.
Teraz wypuszczę nadmiar taśmy. Ona cię trochę pociągnie, więc trzymaj mocno.
No. Faktycznie czy
Podejdźmy na 18. Robisz prosto skok, teraz musisz
Okej.
Tak, dokładnie.
Puszczę.
Prosto się przed siebie gotów?
Czy gotów? No muszę, nie?
Tak. Ready, set, go!
Set. Idą! Idą! Cześć, tygrysy! To za dużo? Czy zrobiłem to, co chciałem? Rozłożyłem ręce. Jest dobrze. Ale to już chyba <laughs> więcej nie będzie. Oni mówili, że dobudują jeszcze 8 metrów, żeby było 260. Ale nie wiem, czy tu przyjadę. Ogólnie jest dobrze. Piękna pogoda, mogę na plaży leżeć, opalać się. A nie sprawdzać, czy czasami grzybów atomowych nie ma gdzieś. O, jest szef.
No witam.
Witam.
I na proste nogi. O, łapiemy stabilizację. Dobra, udało.